O boskości. Człowiek jest czymś, co pokonane być powinno. Fryderyk Nietzsche. Biada mi, czuję, że staję się Bogiem. Wespazjan. Otchłań, w którą patrzył Nietzsche, bez wątpienia pozostawiła trwały ślad na jego myśli filozoficznej. Jej głębia polegała głównie na kosmicznej perspektywie, nieskończonych liczbach galaktycznych odległościach. Była to przestrzeń bez punktu oparcia, prawdziwa czarna dziura deformująca w swoim relatywizmie każdy inny problem, a nawet największą świętość filozofii, czyli samą prawdę. W kontekście fizycznym wymiar tych problemów zakreślony został dopiero w dwudziestym wieku, kiedy Einstein opisał swoją teorię względności. Skala problemu, która najostrzej zaobserwowana była jeszcze później, kiedy fizyka kwantowa odkryła, że obiekt obserwujący może wpływać na obiekt obserwowany. Była to otchłań, wewnątrz której zmieniało się intuicyjne postrzeganie rzeczywistości, a czas biegł wolniej w niektórych jej obszarach. Jednak jeśli skupić się na jakimś mniejszym fragmencie, zatrzymać na chwilę wzrok na jednym z wycinków tej rzeczywistości, okaże się, że otchłań spogląda w Nietzschego oczyma starożytnych Greków. Prawdopodobnie nie po grecku, jak chciałoby się brzydko zażartować, robiąc aluzję do greckiej seksualności, z którą to seksualnością Nietzsche zdawał się mieć problem do końca swojego życia. W archipelagu myśli filozofa możemy usłyszeć krzyk obdzieranego ze skóry Marsjasza, podziwiać monumentalność architektury Partenonu, zagubić się w pijackim pędzie za Dionizosem, czy w końcu odpocząć w oliwnym gaju, obserwując pluskające się w strumieniu nimfy. Nietzsche, chociaż na skutek intelektualnej mody swoich czasów chciałby być Polakiem, nie tylko by sobie z polskością nie poradził, ale przede wszystkim w głębi duszy był Grekiem. Nie dziwi więc wcale, że problemy, które stawiał, były typowo greckimi. Jednym z nich był problem boskości. Boskość w czasach Nietzschego mogła być związana tylko z jedną religią. W dziewiętnastym wieku pobożność stanowiła zresztą jeszcze pożądaną cechę u niektórych władców. Car Aleksander na przykład uważał się za boskiego proroka, który na wzór swojego antycznego imiennika realizuje misję dziejową. W jego przypadku była to misja powstrzymania demona liberalizmu. Demon ów miał imię, a nazywał się rewolucją. Sam car był osobą niezwykle interesującą i pełną sprzeczności. Mimo że sam walczył o konserwację feudalizmu, eksperymentował z liberalnymi ruchami, na przykład na terytorium podległego mu Księstwa Warszawskiego. Eksperymenty te, jak wiemy, skończyły się krwawo stłumionym powstaniem narodowym. Innym niespełnionym marzeniem cara było zniesienie poddaństwa chłopów, marzeniem niezrealizowanym między innymi przez widmo rewolucji, które wisiało nad Europą. A jednymi z bardziej aktywnych rewolucjonistów byli właśnie marzący o niepodległości Polacy.
Ponieważ Aleksander musiał skupiać się na prowadzeniu szeroko zakrojonej polityki zagranicznej i tłumieniu wewnątrz rosyjskich buntów, nie był w stanie zmusić bojarów do przeprowadzenia reformy uwłaszczającej. Nie miał na tyle administracyjnej siły. A były to marzenia człowieka głęboko religijnego, wychowanego w duchu konserwatywnego prawosławia, stąd sprzeczności. Być może z uwagi na sentyment do swojego imiennika albo do religii właśnie, pragnął również wojny z Turcją w celu wyzwolenia Greków, prawosławnych braci spod panowania niewiernych. Marzenia, na które nigdy nie zgodziliby się jego sojusznicy, czyli pozostałe dominujące w Europie monarchie. Liczącymi się siłami politycznymi poza Rosją w dziewiętnastym wieku były Austro-Węgry, Francja, Anglia i Prusy. Każdy z tych krajów miał nieco inny ustrój polityczny, ale wszystkie miały jedną cechę wspólną – były monarchiami. Poza Francją, która przez pewien krótki okres czasu była republiką, jednak szybko rozwiązaną przez Napoleona trzeciego, czyli postać jeszcze barwniejszą od Aleksandra. Wspomniane kraje były monarchiami feudalnymi, których raison d'être była wiara obywateli w Boga. Nietzsche, pisząc więc słowa o śmierci Boga, był wyjątkowo odważny. Twierdzenie takie mogło być i często było uważane za wezwanie do rewolucji, a za to groziła śmierć. W każdym razie śmierć Boga chrześcijaństwa była dla Nietzschego raczej procesem dziejowym i śmiercią idei, które on reprezentował, niż faktycznym zgonem, a inspiracją mogła być właśnie śmierć wszystkich bóstw starożytności. Interesującą anegdotą o procesie umierania bogów była apokryficzna historia Dzieje Jana z drugiego wieku naszej ery, która opisuje, jak Jan Ewangelista egzorcyzmował świątynię w Efezie, tak intensywnie, że zawalił się jej strop. Historia o tyle niewiarygodna, że w drugim wieku naszej ery można było jeszcze zostać za nią ukrzyżowanym, a ostateczne zniszczenie świątyni w Efezie datuje się na rok czterysta siódmy. Innymi podobnymi historiami są zniszczenie świątyni w Atenach czy liczne zamiany świątyń o starodawnym zwyczaju świątynnej prostytucji na żeńskie klasztory, a tym samym miejsca cnoty. Wczesnochrześcijańskie podania mówią przynajmniej o jednym przypadku w Azji Mniejszej, gdzie podobna zamiana nie spotkała się z przychylnym przyjęciem lokalnej ludności, a mniszki zostały pohańbione. Rzecz jasna chodzi o jeden przypadek pohańbienia. Jeśli mowa o niezadowoleniu ludności, porównać je możemy do współczesnej nam bardziej rewolucji islamskiej w Iranie, podczas której trzydzieści procent religijnych fanatyków przejęło władzę w liberalnym państwie. Tak więc bogowie umierali w cierpieniu i krwi wiernych, w ogniu palonych świątyń i manuskryptów, w huku roztrzaskiwanych posągów.
Żeby oddać jednak sprawiedliwość wczesnemu kościołowi, należy zauważyć, że wiele świątyń przerobionych na kościoły właśnie dzięki temu dotrwało do naszych czasów. Jest to zresztą argument na rzecz przerabiania zabytkowych kościołów w Anglii, Niemczech czy Holandii na kluby nocne, jako że świątynie są tam opuszczone przez wiernych, trzeba szukać nowego źródła ich finansowania. Ta ostatnia zależność jest chyba najbardziej dosadnym przykładem idei śmierci Boga. Nietzsche, jak sam zresztą postulował, nie pomylił przyczyny ze skutkiem. Widząc feudalny świat trzeszczący w posadach, domyślił się, że zabrakło mu jednego z podstawowych budulców społecznych, a mianowicie właśnie idei. Powodu do bycia. Tego samego powodu, którego zabrakło wcześniej bogom starożytności. Rozumiał, że potencjał intelektualny chrześcijańskiej wizji świata został wyczerpany, albo przynajmniej nadwyrężony przez oświeceniową myśl. Widział więc olbrzymie ciało społeczne, w którym nie było już ducha. Po narodzinach nowej myśli stara, jeśli nie jest wystarczająco atrakcyjna, musi upaść. Oczywiście chrześcijaństwo nie zostało całkowicie wyparte z życia społecznego, ale skończyła się bezpowrotnie, poza małymi wyspami, wszechwładza biskupów i monopol kościoła na prawdę. Te przestarzałe struktury były gnijącym ciałem Boga, to słowa Nietzschego nie moje. Idąc dalej tą metaforą, można powiedzieć, że ludzie biorący ekstazy i tańczący do techno w położonym pod Toruniem klubie Ringweiss byli mrówkami urządzającymi sobie gniazda w jego szkielecie. Ale rozumienie Boga jako nieśmiertelnej idei platońskiej jest tylko jednym z wielu. W poprzednim eseju pisałem o boskości jako przewadze technologicznej. Przewaga jednak per se nie jest warunkiem koniecznym boskości. Wystarczy odpowiedni poziom zaawansowania, żeby rzeczy do tej pory niemożliwe jawiły się jako boskie. Chodzi natomiast o pewną zdolność do kształtowania rzeczywistości. Myśl, jakoby człowiek mógł sięgnąć po boskość, a nie jest to nowy pomysł, pojawia się już w dialogu Eutyfron. We wspomnianym dialogu Platon pisze o naśladowaniu bogów jako o punkcie wyjścia dla pobożności. Ma to sens oczywiście tylko w politeizmie, jednak anegdota o naśladowaniu Uranosa szybko ubija ten pomysł. Sokrates w dialogu wywodzi, że skoro kult bogów i kult przodków są ze sobą mniej więcej tożsame, należy naśladować nie tylko byle jakich bogów, ale właśnie najstarszego z nich. Ponieważ zaś nie był to najlepszy role model, na przykład dlatego, że pożarł własne dzieci, pomysł ten upada. Pomysł naśladownictwa zostaje też obalony w micie o wieży Babel. W nim dokładnie chodzi o naśladownictwo bez zrozumienia istoty rzeczy, czyli być może o to samo prawie, o co chodziło Platonowi. A dla nas najwymowniejszym przykładem może być na... A dla nas najwymowniejszym przykładem tego zjawiska może być kult cargo. Zbudowanie samolotu ze słomy tylko w jego kształcie, nie tylko nie sprawi, że samolot poleci, ale co gorsza nie zrzuci na naszą wyspę paczek z zapasami. Tak więc znów wracamy do zrozumienia istoty rzeczy. Pierwszym zatem zadaniem człowieka, jeśli chciałby sięgnąć po boską władzę, musi być właśnie zrozumienie. Pierwszym z wymiarów pojmowania świata musi być wiedza o zasadach jego funkcjonowania. Tym zajmuje się współcześnie nauka, a najgłębsze wymiary eksploruje właśnie fizyka. Był to problem, który nie bardzo interesował natomiast Nietzschego. Żyjąc w gnijących wnętrznościach idei, szukał raczej moralnego usprawiedliwienia dla wydostania się z truchła. Skoro bowiem idea umiera, czy nie szlachetną rzeczą byłoby odejście z tego świata wraz z nią? Być może było to nawet i konieczne, ale właśnie dla człowieka. Człowiek powinien był odejść i umrzeć po to, żeby mógł narodzić się nadczłowiek, Übermensch, który nie ma nic wspólnego z popularną siecią taksówkarską. Bardzo wiele wspólnego ma natomiast z komiksowymi przygodami Supermana, który podobnie jak swój niemiecki odpowiednik troszczy się o ludzi, pomimo że na to nie zasługują. Człowiek jako istota niedoskonała musiał przeżyć przede wszystkim odrodzenie moralne i na wzór greckich filozofów wyzbyć się pragnień i dążyć do doskonałości. Doskonałość ta miała natomiast wyrażać się w realizacji swojej woli, a dokładniej w dążeniu do jej realizacji wbrew, wbrew wszelkim innym przeciwnościom. Nie dziwi więc, że idea została później podniesiona przez nazistów i wykorzystana w propagandowej maszynie trzeciej Rzeszy. Wykorzystana została nawet nie tyle oryginalna idea, która zmuszałaby niemalże do ascetyzmu, a jej odległe konsekwencje w postaci problemu niejednoznacznego moralnie. Człowiek równy Bogom rozstrzyga takie problemy według swojej oceny. Nietzschemu warto oddać, że nadczłowiek stawiony przed problemem zgładzenia siebie bądź kogoś innego rozważa również możliwość samounicestwienia. Interesującą ilustracją do tej myśli może być sytuacja, w której ludzkość zmuszona jest do poświęcenia, bardzo mitologicznie, dziewięćdziesiąt procent populacji. Stoik, gwoli sprawiedliwości społecznej, poczucia odpowiedzialności i odwagi, prawdopodobnie wziąłby udział w losowaniu najkrótszej słomki, solidarnie z innymi morituri. Nietzscheański nadczłowiek zapewne rozważyłby taką możliwość, jednak ostatecznie jako jednostka wybitna poświęciłby innych, ponieważ pozostali nie byliby w stanie podołać zadaniu realizacji woli. Takie wybory wydają się być wyolbrzymione, ale przecież rozmawiamy z perspektywy boskiej. Podejmowanie wyborów za całą ludzkość jest wpisane w zakres obowiązków Boga czy bogów. Poza tym różnice pomiędzy ideologiami najjaskrawiej widoczne są właśnie w skrajnych przypadkach. W mitologii greckiej ludzie, którzy przekroczyli granicę boskości, są liczni.
Wystarczy wspomnieć o Herkulesie czy Dionizosie, którzy urodzeni ze śmiertelnych matek w końcu znaleźli swoje miejsce w poczcie bogów. Żeby to osiągnąć, musieli przejść co prawda szereg moralnych prób, pokonać odpowiednią ilość wrogów, wykazać się niesamowitymi zdolnościami i ostatecznie pić odpowiednio spreparowany napój – ambrozję. Ambrozja traktowana być może jako przeszkoda technologiczna. Jeśli zaś chodzi o pozostałe cnoty, jest ich tak wiele, jak głęboka jest symbolika mitu. Dionizos zginął nawet i odrodził się ponownie, jak kilku innych bogów w historii świata. Kolejna starożytna wzmianka pojawia się w Księdze Rodzaju. Adam i Ewa zostali co prawda stworzeni na podobieństwo Boga, jednak dopiero akt nieposłuszeństwa uczynił z nich równych bogów w kategoriach moralnych. Dał im możliwość odróżnienia dobra od zła, przez co stali się jedynymi obok Boga stworzeniami obdarzonymi świadomością. Inną wersję mitu o wygnaniu z ogrodu Eden przedstawiają Sumerowie, dla których wedle pewnych interpretacji miejsce utożsamiane przez Żydów z rajem było miejscem pracy dla bogów. Pierwsi ludzie pragnęli z niego uciec, więc akt nieposłuszeństwa również w pewien sposób wyzwolił ich z tej władzy. Najbardziej popularnym i oczywistym w swoim wymowie mitem jest ten o wieży Babel. Ludzie zbuntowali się, chcąc dorównać Bogu, jednak nie skończyło się to dla nich zbyt dobrze. Jak na warunki biblijne nie skończyło się dla nich również zbyt źle. Nikt nie został zamordowany, a warunki pracy nad konstrukcją zaczęły przypominać te, jakie obecnie panują w międzynarodowych korporacjach. Nic więc dziwnego, że wieża nie została ostatecznie ukończona. Średniowieczna tradycja człowieka jako Boga była realizowana przez alchemików. Oni doskonałość moralną postrzegali jako poszukiwanie prawdy właśnie. Nie odrzucali istnienia Boga, ale przedstawiali go pod postacią Hermesa Trismegistosa, czyli po trzykroć największego. Było to synkretyczne bóstwo utożsamiane z greckim Hermesem i egipskim Totem. Na sam kult wpłynęły również tradycje judaistyczne i perskie. Przypisywano mu autorstwo tysięcy pism zawierających całą wiedzę ludzkości. Najbardziej znanym jest Tabula Smaragdina, kompas i obiekt kultu wszystkich alchemików. Wedle hermetycznej filozofii droga do boskości jest nie tylko do osiągnięcia, ale osiągnięcie jej jest celem wyznaczanym człowiekowi przez bogów. Najlepiej obrazuje to sam Hermes Tot, jako że egipskie bóstwo było z początku śmiertelnikiem, ale za swoje zasługi na rzecz ludzi zrównany został z nieśmiertelnymi. Alchemicy opracowali system filozoficzny, który zakładał serię przemian prowadzących do czegoś w rodzaju oświecenia. Główną wartością była tutaj zdobywana wiedza i moralna przemiana, a ostatecznym ich celem możliwość kształtowania rzeczywistości na poziomie równym boskiemu. I tutaj przemiana moralna odgrywała niezwykle ważny czynnik, ważniejszy nawet od samych zdolności, które adept hermetyzmu miał otrzymać. Sama idea hermetyzmu opierała się na potrójnej wielkości: mistrzostwie sztuki, nauki i religii. Zresztą świętych alchemicznych trójek było kilka, między innymi trójca ciała, duszy i umysłu.
Ostatecznym celem alchemii było stworzenie opus magnum, czyli dzieła życia, łączącego w sobie doskonałość we wspomnianych dziedzinach. Oczywiście dla wielu poszukiwaczy magnum opus miał być kamień filozoficzny, czyli substancja pozwalająca na przemianę dowolnego metalu w złoto. Warto jednak pamiętać, że najważniejsza przemiana zajść miała w samym alchemiku. W pewien popularny sposób ideę tę ukazuje Paulo Coelho w swojej książce o oczywistym tytule. Z oczywistych również powodów bractwo alchemiczne musiało ukrywać się ciągle przed kościołem, który tropił ich jako heretyków i bluźnierców. Nie przeszkadzało to jednak wielu z nich zostać nadwornymi magami królów, osiągnąć sławę i bogactwo, niekoniecznie na skutek przemiany metalu. Z uwagi na chęć ochrony tajemnej wiedzy przed profanami i własne bezpieczeństwo, społeczność alchemiczna była niezwykle tajemnicza i pilnie strzegła swoich sekretów. Nie przeszkadzało jej to jednak w zapoczątkowaniu kilkunastu różnych prądów myślowych, w tym współtworzyli bazę intelektualną dla osławionych masonów. Zawdzięczamy im również podstawy teoretyczne współczesnej chemii. Złośliwi mówią, że z powodu ilości prób uzyskania kamienia filozoficznego, które poszły źle. Z bardziej przyziemnych rzeczy, tradycja magiczna J K Rowling, więc uniwersum Harry'ego Pottera bazuje w dużej mierze właśnie na alchemii, a karta maga w tarocie wyobraża nikogo innego jak Hermesa trzykroć największego. Z tej samej tradycji intelektualnej wywodzi się kolejna postać, o której trzeba wspomnieć w kontekście boskości, legendarny student Uniwersytetu Jagiellońskiego doktor Faustus. Jego życiorys zainspirował takich geniuszy jak Marlowe, potencjalny Szekspir, Goethe czy Mann do zmierzenia się z tematem boskości w literaturze. Historia Fausta nie skończyła się dobrze, zarówno tego literackiego, jak pierwowzoru dla legend, lecz i tutaj próba posiąścia boskich mocy wiązała się z brakami moralnymi. Można by wspomnieć o boskiej cząstce w człowieku i jej poszukiwaniu, ale nie jest to prawdziwe stawanie się Bogiem. Podobnie jak bycie przez Boga wyznaczonym, jak papież albo feudalni monarchowie. Car Aleksander, o którym wcześniej wspominaliśmy, nie potrafił nawet znieść pańszczyzny, a co dopiero zamienić metale w złoto, wodę w wino, jak Jezus czy Dionizos, czy też w końcu osiągnąć nieśmiertelność. Ta ostatnia cecha jest oczywiście dla bogów charakterystyczną, obok jeszcze jednej – umiejętności pokonania śmierci, kiedy ta już się przytrafi. Biorąc ostatnie pod uwagę, musimy odrzucić egipskich faraonów i rzymskich cesarzy, w tym Wespazjana, Vae puto Deus Fio, jako że nie udało im się pokonać śmierci. O mumifikacji zaś egipskich władców słyszał każdy, więc nie można im zarzucić, że nie próbowali.